Hej, cześć, witam was serdecznie, moi drodzy, w ten jakże wieczorny czas. Bo w ogóle, moi drodzy, na czas nagrywania tego filmu jest 22:06. Dosłownie 1 grudzień. Moi drodzy, oczywiście moment nagrywania tego filmu jest 1 grudzień, ale wy go prawdopodobnie zobaczycie 6. Moi drodzy, powiem wam, że to jest całkiem ciekawe, tak? Jaką radość może dostarczać, jaką radość może dostarczać właśnie święto, które jest czczone 6 grudnia, czyli Mikołajki. A ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, pamiętam, jak byłem dzieckiem, to zawsze właśnie mi się to z Mikołajem kojarzyło. Ale też tak naprawdę, moi drodzy, zanim w ogóle zanim w ogóle się dowiedziałem, kto to był Mikołaj, to zawsze myślałem, to wcześniej będąc dzieckiem, będąc takim małym szkrabem, takim małym nieświadomym szkrabem, zawsze myślałem po prostu wtedy, na tamten okres, że Mikołaj to jest taki wielki, gruby skrzat, który przynosi prezenty. A dopiero później się dowiedziałem, że to jest tak naprawdę to jest dzień ku czci właśnie biskupa, tak, który mają na imię Mikołaj, tak, i który de facto dawał prezenty. Moi drodzy, powiem wam szczerze, że tak naprawdę, moi drodzy, kiedy tak naprawdę, moi drodzy, kiedy byłem dzieckiem, to po prostu to była wielka radość, kiedy człowiek widział Mikołaja, tak? A jeszcze jaka radość, jak dostawał zabawkę, to już w ogóle. Po prostu jakoś fajnie to wspominam, tak? Więc z drugiej, więc też sam nie dziwię się małym dzieciom, które teraz właśnie mają te kilka lat, że taką radość odczuwają, tak? Bo człowiek sam odczuwał radość, kiedy był dzieckiem, kiedy właśnie były te Mikołajki. Jak bardzo miło to wspominam. Co prawda jest to tylko tyle, co pamiętam, bo to było dawno temu. Jeśli, moi drodzy, o mnie chodzi, to było na tyle, papa.